Dlaczego Rosja uważa Ukrainę za swoją własność? Kto wywołał pomarańczową rewolucję i Euromajdan? Jaką rolę w konflikcie odgrywają Stany Zjednoczone? I kto w światowej grze mocarstw odgrywa rolę pionków? Kulisy wojny na Ukrainie. Najnowsza książka Stanisława Michalkiewicza i Jarosława Kornasia. Dostępna na capitalbook.pl.
Witam Państwa w kolejnym cyklu pytań i odpowiedzi. Co tu mamy? Pawiloid. Jezu, Pawlokst chyba. Szanowny panie redaktorze, buszując pośród youtubetów, trafiłem na rozmowę ze świętej pamięci mecenasem Edwardem Wende. Olśniła mnie kultura i elokwencja tego zasłużonego prawnika i senatora. Czy znał go pan, będąc w konspiracji, a może później? Dlaczego nasi parlamentarzyści nie sięgają do pięt tym dawnym? Łączę wyrazy szacunku. Postscriptum, czy zwrócił pan uwagę na podobieństwo fizyczne łączące obu panów? No nie, nie przyszło mi to do głowy, że jakieś fizyczne podobieństwo z panem mecenasem Wende mnie łączy. Ja znałem pana mecenasa Wende chyba jeszcze z okresu pierwszej Solidarności, no i potem w latach 80., ale poznałem go osobiście dopiero jak już po 90 roku, jak został senatorem, jeśli dobrze pamiętam, on był senatorem. No i rzeczywiście to był bardzo kulturalny człowiek i elokwentny, no adwokat, więc trudno, żeby nie był elokwentny. A dlaczego nasi parlamentarzyści obecni nie sięgają do pięt tym dawnym? No to jest moim zdaniem wina wyborców, wina obywateli, że wybierają <laughs> takie osobistości, które nie dorastają do pięt nie tylko tym dawnym, ale w ogóle nikomu nie dorastają do pięt. No i potem są same zgryzoty z tego wynikają. Pan Murtiwatch. Czy widział pan film Gierek z panem Koterskim w roli tytułowej? Jak pan go ocenia? Film, nie Gierka, chociaż Gierka też. Nie widziałem tego filmu. Słyszałem o nim, że to jest taka hagiografia Edwarda Gierka, więc nie mam ochoty oglądać, bo ja Edwarda Gierka dobrze pamiętam i uważam, że on na żadne hagiografie nie zasługuje. No i tyle. A co o Gierku sądzę samym? No, Pan Jarosław Kaczyński kiedyś powiedział o Gierku, że to był patriota. No trochę chyba nie miał racji, dlatego że Edward Gierek przecież za jego panowania dokonana została zmiana konstytucji, do której został wpisany odwieczny sojusz ze Związkiem Radzieckim i kierownicza rola partii. No to raczej trudno to uznać za jakiś dowód patriotyzmu. Także moja ocena Edwarda Gierka jest taka bardzo, że tak powiem, niewielka. Pan Quintus Maximus. Dobry wieczór, panie Stanisławie. Co pan sądzi na temat sytuacji społeczno-kulturalnej w Polsce i na świecie? No panie, jak <laughs> można zadawać takie pytania? Przecież to jest społeczno-kulturalnej w Polsce i na świecie. W Polsce można w skrócie, postaram się jakoś odpowiedzieć na to trudne pytanie. W Polsce sytuacja społeczna jest taka, że mamy, moim zdaniem w każdym razie, na terytorium państwa polskiego żyją dwa narody, to znaczy historyczny naród polski i taka polskojęzyczna wspólnota rozbójnicza. I historyczny naród polski jest zmuszony dzielić terytorium państwowe z tą polskojęzyczną wspólnotą rozbójniczą, co wywołuje rozmaite paroksyzmy, nie tylko polityczne, nie tylko napięcia społeczne, ale również takie paroksyzmy w dziedzinie kultury. No i jeśli chodzi o sytuację społeczno-kulturalną na świecie, no to mamy do czynienia z tym, co Feliks Koneczny pisał o wielości cywilizacji, że mamy do czynienia, cywilizacje ze sobą wojują, żeby nie powiedzieć, znaczy konkurują, żeby nie powiedzieć wojują, dlatego że nie jest możliwa według Feliksa Konecznego synteza międzycywilizacyjna. No i tam wielu takich, że tak powiem, futurologów. Dzisiaj ta profesja to jakoś była w zaniku. Futurologowie święcili triumfy w latach 70., potem jakoś już nie. No więc ci futurologowie właśnie prorokowali, że wojna, taka konflikt światowy będzie właśnie na tle. Zresztą takie konflikty były no, między światem chrześcijańskim i islamem. I były przecież napór islamski był właściwie w średniowieczu był wyraźny. Potem w czasach nowożytnych tak samo. Ten napór islamski został chwilowo powstrzymany w bitwie pod Lepanto, ale nie złagodniał, aż dopiero w 1683 roku nasz król Jan Sobieski zastopował ten napór islamski właśnie w tej wyprawie wiedeńskiej. No i potem już Turcja, która była czołową potęgą świata islamskiego, już Europie od tamtej pory nie była w stanie zagrozić. No teraz sytuacja jest trochę inna. Turcja staje się regionalnym mocarstwem, no ale na razie innego rodzaju napór islamski mamy, nie taki militarny, tylko migrancki. W związku z tym Europa, która traci ducha chrześcijańskiego, dzięki któremu została stworzona jako pewna formacja cywilizacyjna w postaci cywilizacji łacińskiej, jest podmywana przez świat islamski. I tak bym zdefiniował tę sytuację społeczno-kulturalną na świecie. Pan Michał, mistrzu Stanisławie, jak według pana jest z tymi Chinami w kontekście wojny rosyjsko-ukraińskiej? Jedni eksperci mówią, że Chińczykom ta wojna na rękę, bo osłabia Rosję, podczas gdy inni, że im to nie w smak, bo osłabia Rosję. I bądź tu mądry. Pozdrawiam, zdrowia życzę i pogody ducha. No ja się raczej do tych pierwszych bym tutaj przyłączył, że Chińczykom ta wojna jest na rękę, bo osłabia Rosję. Rosja wprawdzie w tej chwili zawarła takie porozumienie z Chinami, że wspólnie będą walczyć z hegemonizmem. No to nie trudno się domyślić, co się za tym kryje, że za tym kryją się Stany Zjednoczone, ale taka osłabiona Rosja jest dla Chin sojusznikiem takim łatwiejszym niż Rosja taka bardzo supermocarstwowa. W związku z tym raczej tak bym to widział. Wiecie Państwo, warto również od tej strony na to spojrzeć, od strony budżetów wojskowych. Otóż Stany Zjednoczone mają budżet wojskowy na poziomie 750 miliardów dolarów. Następnym państwem są Chiny, według niektórych tutaj ocen, bo to jest oczywiście tam w tajemnicy, to utrzymują, to jest 500 miliardów dolarów, a Rosja dopiero tam daleko w tyle na poziomie jakichś 70 miliardów dolarów, więc tak to wygląda. Pozdrawiam, życzę zdrowia i pogody ducha. Dziękuję bardzo za te życzenia. Ja też panu życzę tego samego. Pan Mateusz Piwowarczyk. Dzień dobry, panie Stanisławie. W sprawie wojny na Ukrainie naszła mnie pewna refleksja. Przed II wojną światową Stalin wszelkimi możliwymi środkami starał się przekonać państwa europejskie, że Rosja to zacofany kraj, niezdolny jeszcze do wojny przez następne 50 lat. Po to oszczędzono Trockiego żeby szedł na zachód i opowiadał, jak to w Rosji jest źle, i Zachód w to uwierzył. I teraz moje pytanie, czy wojna na Ukrainie nie ma pokazać tego samego, że rosyjska armia to takie chłopy od pługa oderwane, sprzęt wojskowy jest przestarzały i w sumie nawet takiej Ukrainy nie potrafią dobrze podbić, a w międzyczasie przygotowywane są plany podbicia Zachodu. Dziękuję za pana felietony, robi pan kawał dobrej roboty, życzę dużo zdrowia. Pozdrawiam serdecznie. Dziękuję bardzo za miłe słowa i życzenia. No, po pierwsze chyba myślę, że pan trochę przesadza, mówiąc, że Stalin wszelkimi możliwymi środkami starał się przekonać państwa europejskie, że Rosja to kraj zacofany, że niezdolny jeszcze do wojny, to może i tak, ale przecież wszystkie te cały wysiłek epoki stalinowskiej to jest intensywna industrializacja Rosji właśnie w kierunku zbudowania potężnego przemysłu zbrojeniowego. I warto tu podkreślić, że to niemożliwe było do ukrycia, dlatego że ten przemysł zbrojeniowy sowiecki był budowany przy udziale ekspertów amerykańskich. No to oni wiedzieli doskonale, do czego ten przemysł zbrojeniowy sowiecki może być zdolny. Więc tutaj Trocki akurat raczej nie taką misję miał. Stalin Trockiego w końcu zamordował, kazał zamordować i tam czekanem go w głowę jakiś NKWD-ista uderzył i Trocki umarł. A Trocki uważał, że to Związek Sowiecki pod przywództwem Stalina jest bardzo niebezpieczny, w związku z tym raczej odwrotną misję miał. Wojna na Ukrainie, no cóż, ja wielokrotnie mówiłem, że to nie jest tak, że rosyjska armia prowadzi wojnę na Ukrainie z Ukrainą. Ona prowadzi wojnę na Ukrainie z całym Sojuszem Północnoatlantyckim i to nie jest łatwa wojna. To podobna sytuacja była w Wietnamie, kiedy Stany Zjednoczone prowadziły wojnę przecież nie z Wietnamem, bo z Wietnamem to by sobie poradziły szybko, tylko z całym Układem Warszawskim i Chinami na dodatek. I dlatego tak trudno im szło, aż w końcu musieli, że tak powiem, z wietnamskim obiciem się wycofać. Więc tak to widzę. Pan Jakub Nowak. Szanowny panie Stanisławie, dlaczego osoby o poglądach prawicowych spolszczają imiona zagranicznych osób publicznych, jak na przykład Józio Biden, Włodzimierz Putin? Skąd u pana wziął się ten zwyczaj? Czy za pana młodości wszyscy tak mówili? No, za mojej młodości to wszyscy tak nie mówili, ale jeszcze W okresie międzywojennym to wielu ludzi tak mówiło i dopiero <clears throat> podobno Mieczysław Grydzewski wprowadził taką dziwaczną modę, że się nie przekłada imion na język polski. Tymczasem przedtem to tak było. No, ja i zresztą do dzisiaj jest, nie mówi się królowa Elizabeth, tylko królowa Elżbieta. I dlaczego w takim razie mamy mówić na prezydenta Bidena, że to Joe Biden, kiedy on jest Józio? No, imię to takie zdrobnienie Joe, to się, zresztą Amerykanie <laughs> mają taką manierę. Na przykład prezydent Carter to był Jimmy, czyli Kubuś. Prezydent Clinton to był Bill, czyli Wiluś. No dlaczego mamy tutaj, po angielsku to tak znaczy, no to my możemy tłumaczyć to na polski. I to nie jest żadna dziwaczna maniera, tylko moim zdaniem normalne to i dlatego nawet w języku mówionym trzeba jakoś do normalności nawiązywać. Pan Dominik Motel. Drogi panie Stanisławie, mam pytanie dotyczące spraw naszej potężnej armii. Skoro PiS nazywany jest pieszczotliwie żoliborską grupą rekonstrukcyjną sanacji, to dlaczego wzorem tamtych polityków, gdy pali się pod kuprem, to oczekuje, że nasi najwierniejsi sojusznicy oddadzą nam swój najlepszy sprzęt wojskowy, a nie idą drogą marszałka Śmigłego i generała Kasprzyckiego i nie walczą o pożyczki wojenne na sprzęt u konkretnych producentów na wzór tej z Rambouillet 1936 roku. Czyżby zapewnienia o Challengera z Anglii, Leopardach z Niemiec czy tego misternego ustrojstwa z firmy Hyundai przysłaniały kompletnie oczy naszemu naczelnemu wodzowi i jego zastępcy Błaszczakowi? Czy Polskę stać politycznie na zaciąganie pożyczek zbrojeniowych? No, proszę pana, niestety ja to z ubolewaniem stwierdzam, że nasi umiłowani przywódcy nie potrafią osiągać dla Polski korzyści, które by mogła Polska osiągnąć choćby z faktu przynależności do NATO. No na przykład teraz Stany Zjednoczone deklarują, że w związku z wojną na Ukrainie chcą wzmacniać wschodnią flankę NATO. W tym samym czasie Sejm uchwalił ustawę o obronie ojczyzny, która przewiduje powiększenie polskiej armii do 300 tysięcy żołnierzy. Te 200 tysięcy dodatkowo trzeba przecież uzbroić. No i dlaczego pan prezydent Duda nie zaproponował prezydentowi Bidenowi, że jeśli chce tutaj wzmacniać wschodnią flankę NATO, no to mógłby, Stany Zjednoczone mogłyby sfinansować uzbrojenie tych dodatkowych 200 tysięcy żołnierzy. Niczym pan prezydent Duda nie ryzykował, bo jeśli prezydent Biden by mu odmówił, no to gorzej by nie było, ale może by mu nie odmówił, może by się zaczął targować, że nie 200 tysięcy, ale 100, no to też by się warto było po to schylić. No niestety, jeśli chodzi o te Challengery i Leopardy, zwłaszcza z Niemiec, no to podobno Niemcy taką obietnicę Polsce złożyły, ale nie na piśmie, nie na piśmie, bo na przykład Republika Czeska to taką umowę na piśmie uzyskała, podpisała, natomiast Polska się <laughs> zadowoliła. No to jest właśnie ta nasza dyplomacja, pożal się Boże. No i później właśnie teraz tam Jarosław Kaczyński się odgraża, że on tu uderzy pięścią w stół i Niemcy mu reparacje wojenne wypłacą. No po prostu żałośnie to wygląda. Pan Andrzej Kowalski. Szanowny panie Stanisławie, jaka powinna być Białoruś z punktu widzenia Polski? Bo jeśli stałaby się niezależna, czytaj otwarta na zachód, to Putin tak łatwo by się nie pogodził z utratą tego, co jest przypisane Rosji. Mogłaby wybuchnąć wojna. Natomiast pozostanie Białorusi w obecnej sytuacji po pierwsze zbliża nas do Putina, a po drugie i sam Łukaszenka o Polsce nie wypowiada się pozytywnie. Co jest lepsze dla nas? Bo dla nas najlepsze, dobre było to, co żeśmy zniszczyli na skutek zabawy w mocarstwowość z panią Swietłaną Cichanowską. Łukaszenka poczuł się zagrożony taką dywersją, no i tam rozprawił się z tymi zwolennikami pani Cichanowskiej, a przy okazji no, jedynie Putin mu okazał tutaj solidarność, w związku z tym no, został wepchnięty wskutek tej zabawy w mocarstwowość w objęcia Putina. Warto przypomnieć, że Łukaszenka, chociaż tam zarzucano mu, tu krytykowany był, zwłaszcza przez telewizję Biełsat, która wcale niekoniecznie musi mieć rację w tej sprawie, że Łukaszenka to jest marionetka Putina, to wcale tak nie było. Łukaszenka dosyć umiejętnie lawirował między Zachodem i Rosją.
Na przykład mało kto wie, bo to nasze niezależne media o tym mnie informowały, że Aleksander Łukaszenka nie uznawał aneksji Krymu. No to nie był taką całkiem marionetką rosyjską, ale zabawa w mocarstwowość wepchnęła go w objęcia Putina. No i teraz Putin chyba łatwo go z tych objęć nie wypuści. Także przez takie nierozsądne postępowanie Polska doprowadziła do sytuacji, kiedy mamy tutaj Putina na granicy i armię rosyjską. I Łukaszenka, no trudno, żeby w tej sytuacji wypowiadał się o Polsce pozytywnie, skoro Polska mu tutaj takie psikusy urządzała z panią Cichanowską. Moim zdaniem tutaj nasza dyplomacja, pożal się Boże, powinna w większym stopniu kierować się interesem państwowym polskim, a nie zachciankami naszego najważniejszego sojusznika. I tą uwagą kończę ten cykl pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cyklu.
Dlaczego Rosja uważa Ukrainę za swoją własność? Kto wywołał pomarańczową rewolucję i Euromajdan? Jaką rolę w konflikcie odgrywają Stany Zjednoczone? I kto w światowej grze mocarstw odgrywa rolę pionków? Kulisy wojny na Ukrainie. Najnowsza książka Stanisława Michalkiewicza i Jarosława Kornasia. Dostępna na capitalbook.pl.